Siema mordki, Ozdóbka z tej strony. Słuchajcie, opowiem wam historię. Ja pierdolę, słuchajcie. Ja mam takiego przyjaciela Miszę. Ja mówię, że to jest druga strona medalu. Ja indygo, on kurwa taki wilk, nie? To taki pojebus. O, dobra, słuchajcie, wracając do tematu. W Meksyku pojawił się nowy narkotyk o nazwie flak? Mi się skojarzyło z flakiem, czyli wiecie, że jajka wiszą. Dobra, nieważne. I byliśmy tak zbakani z Miszą jak bąki. I patrzymy, typ napierdala, muszę wam to pokazać, słuchajcie. Typ na dyskotece wyglądał tak. I mówią, że ten narkotyk wywołuje albo diabła, albo anioła stróża. I do nas mówią, czy chcemy spróbować. Ty, to słuchajcie, to kosztowało chyba z $5, a kurwa ściecha taka. Podzieliliśmy na pół, to taki niebieski środek. I ja mówię, co mam z tym zrobić? Wciągnie. Ja mówię, ale co tam będzie? Wyjdzie to, co masz w sercu. Ja mówię, o kurwa, ja chcę to, ja chcę to, ja chcę to. Ale mówię, ale posłuchaj, naprawdę to, co masz w sercu. A ja mówię, dobra, kurwa, ziom. Zajebałem krechę i to był błąd. 24 godziny odpłynąłem i teraz wam powiem, jaka sytuacja. Mi się wkręciło, że jestem asasinem, nie? Wyobraźcie sobie typa, idziecie sobie gdzieś, ominęliście bezdomnego i w pewnym momencie pojawia się przy was gość. Czemu ominąłeś bezdomnego, ziom? I gość, kurwa, prawie się zesrał. Mówię, oddaj mu wszystkie pieniądze. Gość zostawia portfel i ucieka. To chuj. Ale mój kumpel, Misza, on jest bardzo wierzący. On wszystko na Boga, nie? I teraz posłuchajcie. Wbija się do kościoła z blantem. Ja za nim, tak samo ubrany, żeby nas nikt nie widział. Wiecie, w Meksyku wszyscy są bardzo wierzący. I wchodzi, a tam ksiądz, nie? I teraz wyobraźcie sobie, co Misza do niego podchodzi, nie? A Misza tak. Ruchałeś dzieci?
W poniedziałek w całym kraju przepiękna pogoda. Na wieczorem będzie mieć nad Wysp Brytyjskich.
A gdzie jest odkurzacz? Kurwa, gość zwariował. Ale jaki odkurzacz?
To też nie spodziewamy się raczej deszczu. No chyba że gdzieś tam po południu gdzieś na Brytyjskiej delikatnie może pokrapać.
Oni tam po tym języku swoim, hiszpańskim czy jakim. Ja tu kurwa tego języka nie kumałem, stoję z boku i patrzę.
Temperatura od 22 stopni na Malediwach, potem 27 stopni w Stanach 26 stopni we Wrocławiu, gdzie będzie w zasadzie najcieplej.
Odkurzacz, żeby ci rurę wydetą. <laughs> Kurwa, odkurzacza w dupę wsadzić. I w tym momencie pojawia się anioł stróż, czyli ja.
We wtorek niestety przelotne opady deszczu pojawiają się w całym kraju, ale na teren Polski co najmniej od 21 do 25 stopni.
Zostaw! Szatanie! Tego księdza już nigdy nie dotknie dziecka. Słuchajcie, uzdrowiony ksiądz wszystko pokochał.